Kiedy w swoim otoczeniu musisz jakiekolwiek swoje zachowanie zacząć tłumaczyć, to jest sygnał, że coś jest nie w porządku. Jeżeli mówimy o relacjach, gdzie występuje uzależnienie i często słyszane jest wśród partnerów czy partnerek takich osób, że wystarczy tylko, żeby przestał pić. Skupiamy się na komunikacji w relacjach generalnie, bez różnicy czy romantycznych, czy innych. I o tyle ciekawe są te warsztaty, że one będą prowadzone w psychodramie.
Stanisław Szczuka, Stan Biznesu i ze mną jest Sebastian Urbańczyk, który jest terapeutą, który pomaga na wielu płaszczyznach ludziom, ale może ty sam powiesz lepiej.
Witam wszystkich, nazywam się SebastianUrbańczyk, jestem terapeutą, zajmuję się ludźmi z zaniżonym poczuciem własnej wartości, współpracuję z osobami uzależnionymi, współuzależnionymi, dorosłymi dziećmi alkoholików i dorosłymi dziećmi z rodzin dysfunkcyjnych.
No trochę tego jest, trochę tego jest. W zasadzie nie wiem, od czego zacząć, bo tego jest... Ty dotykasz tyle przestrzeni, tyle... Na tylu płaszczyznach pomagasz swoim podopiecznym, że... No nie wiem, zacznę tak, od czego to się zaczęło?
No to był początek mojej historii, kiedyś ja potrzebowałem takiej pomocy, tak? Ponad 15 lat temu moje poczucie własnej wartości było w skali od 1 do 10 na płaszczyźnie minus 23.
O kurczę.
I kiedy ja zacząłem szukać pomocy, bardzo szybko okazało się, że inni zaczęli prosić mnie o pomoc i okazało się, że moje działania są skuteczne. Dlaczego się na tym skupiłem? Dlatego, że te wszystkie dziedziny, o których wspomniałem, mają ten wspólny mianownik. Zaniżone poczucie własnej wartości. Oczywiście przy uzależnieniach, współuzależnieniach dochodzi jeszcze system nałogowego regulowania uczuć, wszystko, co się z tym wiąże. Niemniej jednak fundamentem jest poczucie własnej wartości, które często jest zrujnowane przez toksyczny wstyd i inne czynniki. Dlatego szukałem czegoś, co może połączyć to wszystko. I kiedy okazało się, że jest to jeden fundament, stworzyłem własną autorską metodę, dzięki której potrafię wyprowadzić na prostą, w cudzysłowie oczywiście, w ciągu 10 sesji.
Dobrze, bo tutaj dużo padło. Ja muszę do niektórych rzeczy wrócić, bo co to jest system
Nałogowego regulowania uczuć.
nałogowego regulowania uczuć?
Co to jest? Czym się to charakteryzuje?
Więc to system nałogowego regulowania uczuć występuje często u osób uzależnionych przez to, że nie potrafią regulować swoich emocji w zdrowy sposób i szukają możliwości albo w kompulsywnych zachowaniach, albo w używkach. I kiedy jest im źle, no to żeby poprawić sobie humor, robią lub biorą, czy zażywają, czy piją jakieś substancje, tak? Psychoaktywne. Jeżeli jest dobrze, no to trzeba się nagrodzić, bo też nie umiemy sobie radzić z radościami i wtedy również sięgają po te substancje lub zachowania kompulsywne. Wiadomo, że zachowania kompulsywne to nie tylko spożywanie środków, tak? To mogą być zaburzenia jedzenia, to mogą być seksoholizm, to może być hazard, to mogą być zakupy kompulsywne, masturbacja. Wszystko to, co powoduje szybki strzał dopaminy, bardzo szybkie zmiany naszego nastroju, tak? Gdzie właśnie nie radząc sobie z emocjami szukamy tej drogi na skróty, żeby szybko to wyregulować, nie?
Wow, powiem ci, że ciężko to jest takie, no ciężki temat. No ale tak, no, trzeba to zdefiniować, no, gdzie szukać tej w zasadzie radości, jak ją sobie nagradzać, albo jak mamy jakiś problem, to jak nie uciekać właśnie w te używki, w te kompulsywne zachowania, ale jak to u siebie zdefiniować, że ja mam taki problem?
Więc to najprostszą metodą jest to, że kiedy w swoim otoczeniu musisz jakiekolwiek swoje zachowanie zacząć tłumaczyć, to jest sygnał, że coś jest nie w porządku. Jeżeli musisz ukrywać to, co robisz przed najbliższym, wstydzisz się, ewentualnie nie chcesz, żeby ci dziabotali, bo znowu będą gadać, więc zaczynasz to ukrywać, to jest jasny sygnał, że jest problem.
Się wstydzisz tego.
Wszystko to, co przychodzi z zewnątrz, jakieś sygnały, że robisz czegoś za dużo, że na przykład za często sięgasz po piwo, czy no, nie potrzebujesz kupić tysięcznej pary butów, tak? To jeżeli wchodzi ten mechanizm, że zaczynasz to ukrywać i zaczynasz właśnie tłumaczyć nawet przed sobą swoje postępowanie, to już jest niebezpieczny sygnał, że trzeba poszukać pomocy. Nie ma tutaj drogi na skrót.
Dobra, to teraz zahaczę też o inny temat, bo ty też pomagasz właśnie w DDA, w DDD.
Ale to też nie jest tylko problem z używkami, nie? To nie dotyczy tylko właśnie, że no, mamy taki obraz, że ojciec przychodził narąbany i ustawiał całą rodzinę, tylko to się też inaczej charakteryzuje i to są inne też cechy. Możesz o tym więcej powiedzieć?
Jest to tak, współuzależnienie, czy dorosłe dzieci alkoholików, czy dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, które są właśnie tu odłamem, gdzie nie musiały być żadne uzależnienia w rodzinie pierwotnej, natomiast występowały dysfunkcje i nie tylko to drastyczne, bo też nie sztuką jest zagłaskać kota na śmierć i na przykład zalanie miłością może też powodować dysfunkcję w dorosłym życiu i takie kiepskie funkcjonowanie. Czym to się charakteryzuje? No tym, że ci ludzie często wchodzą w różne role, żeby przetrwać ten chaos, nie? Bo uzależnienie tak, jak wspomniałeś o tym ojcu, nie? To jest choroba, która kieruje się zasadami, które wpływają na całe otoczenie. Dziś w psychologii odchodzi się już od określenia współuzależnienie, natomiast mówi się o rodzinie w problemie alkoholowym, tak? Dlatego, że samo współuzależnienie często było brane w takiej formie, że ta osoba jest też winna temu uzależnieniu, a nie tędy droga. Tylko trzeba też pamiętać, że to współuzależnienie nie dotyczy tak naprawdę osób, gdzie istnieje problem z uzależnieniem. Obecnie jest to dużo szersza dziedzina, dlatego że często uzależniamy się emocjonalnie od innych osób. I niekoniecznie w relacjach stricte romantycznych. Ale jeżeli ktokolwiek swoim zachowaniem, postępowaniem w cudzysłowie robi ci dzień, to jest już to bardzo niebezpieczne. I nieważne, czy to będzie twój szef, twoja partnerka, czy kumpel, ale to świadczy o pewnych powiązaniach, które nie powinny wystąpić. Jeżeli ty skupiasz się na tym, żeby tej osobie robić wszystko tak, żeby było jak najlepiej dla niej, zapominasz o sobie, odstawiasz siebie na półkę, to jest to współuzależnienie. Może być emocjonalne, nie muszą mieć do tego żadne używki i wchodzić w grę, tak? Natomiast przy używkach jest to ten sam schemat, tylko skupiony już na samym uzależnieniu i na sprzątaniu odpowiedzialności, zbieraniu odpowiedzialności za osobę uzależnioną, nie?
No, to nie jest łatwe, ale no świetnie, że o tym mówisz, bo to tak, jak powiedziałeś, że współuzależnienie to często jest tak, że no, ta osoba odczuwa jakiś no, winę temu wszystkiemu, że to tak się dzieje, ale wiem, że trochę tutaj też no, znamy się prywatnie, przyjaźnimy się i nieraz poruszamy takie dyskusje, jak to w ogóle działa psychologicznie i wspomniałeś ostatnio w rozmowie, Jeśli chodzi o związki i wychodzenie już z tego nałogu i co się dzieje w związkach, możesz to trochę opowiedzieć o tym?
To jest akurat ciekawy temat, tak. Jeżeli mówimy o relacjach, gdzie występuje uzależnienie i często słyszane jest wśród partnerów czy partnerek takich osób, że wystarczy tylko, żeby przestał pić. Ale to tak nie działa. Jeżeli osoba uzależniona rusza na terapię, zaczyna nad sobą pracować, zmieniają jej się schematy zachowań. Dla tej drugiej strony często jest to trudne do zaakceptowania. I dochodzi do sytuacji bardzo takiej, wydawałoby się abstrakcyjnej, niezrozumiałej dla otoczenia. I często to słychać w wypowiedziach właśnie ludzi z zewnątrz. No jak chlał, robił awantury, działo się, to byli razem. Jak przestał, to się rozstali. Tak. Dlatego, że te schematy, w których działali, przestały być kompatybilne. On zaczął iść do przodu, trzymając się schematu, że częściej mężczyźni się uzależniają. Zaczął coś robić, wprowadzać nowe zachowania, w których ta druga strona już nie potrafi się odnaleźć. Te schematy, w których działali, przestały mieć rację bytu. I wtedy dochodzi do rozłamu. Dlatego w tych przypadkach nie bez powodu mówi się o rodzinie dotkniętej chorobą alkoholowej, bo w tych, czy narkomanii, whatever, przy uzależnieniach pomocy wymaga całe najbliższe otoczenie. Jeżeli tylko część tego otoczenia zaczyna z sobą pracować, rzutuje to na całą relację i tak czy inaczej rykoszetem dostają ci bliscy już zupełnie niechcący, nie? Bo nie z premedytacją, po prostu przychodzą zmiany, których oni nie są w stanie nadążyć za tymi zmianami, odnaleźć się w tym i wtedy najczęściej są ucinane takie relacje.
No jak widzicie, to nie jest taki łatwy proces wychodzenia nawet z swoich przyzwyczajeń, nałogów, cokolwiek, co burzy naszą rodzinę, ten spokój, ten mir domowy, ale tą opieką powinna być objęta cała rodzina, gdzie no pracuje się nad tymi nowymi mechanizmami, nowymi nawykami całą rodzinę, ale wiem, że ty takie właśnie warsztaty teraz przygotowujesz.
Nawykami. Wiesz co, tak, przygotowujemy za nią warsztaty nie dosłownie dla osób, o których teraz mówimy. One są dla nich również jak najbardziej, ale tutaj jest szerszy zakres. Skupiamy się na komunikacji, W relacjach generalnie, bez różnicy, czy romantycznych, czy innych. I o tyle ciekawe są te warsztaty, że one będą prowadzone w psychodramie. I to nie my będziemy je prowadzić.
Czekaj. Co to jest psychodrama?
Wiesz co, psychodrama to jest odgrywanie rólek, gdzie wchodzimy w rolę, dzięki czemu możemy poczuć na przykład tą drugą stronę. Nie?
To jest zamiana ról?
Tak, to jest zamiana ról trochę. Jeżeli mówimy o uzależnieniach i takiej nici zrozumienia tej drugiej strony, no to w tym wypadku osoba uzależniona gra tą współuzależnioną, a osoba współuzależniona tą uzależnioną, nie? Trzymając się tej kanwy. Ale tak, na tym polega psychodrama, że wchodzimy w rolę i dzięki temu możemy na własnej skórze poczuć i zobaczyć też w lustrze, jak to wygląda z drugiej strony, nie? To nie będą zwykłe warsztaty. Ja wiem, że po tych warsztatach nasi bywalcy, którzy się na nim pojawią, wyjdą w rozsypce, ale z zupełnie nowym podejściem do życia.
Ale takiej rozsypce, gdzie dotkną tego swojego problemu, swoich starych przyzwyczajeń, ale to tylko po to, żeby się to rozsypało, żeby można było stworzyć coś nowego, co im pomoże. No bo dostaną w zasadzie, nie, to nie jest jakiś eksperyment, to nie jest jakaś magiczna technika, tylko chodzi o pokazanie problemu, zrozumienie jego, bo to tak naprawdę możesz to zrozumieć i dostajesz narzędzia, jak to możesz żyć po prostu nowo odrodzonym, tak?
Tak.
Coś, ja to dobrze rozumiem?
Można to tak nazwać. Generalnie nawyków się nie traci, tak? Można je zastąpić nowymi nawykami. I chodzi o to, żeby skonfrontować się z tymi starymi i otrzymać możliwość poznania nowych. To nie jest tak, że odgrywamy scenkę, która jest destrukcyjna, rozwala wszystko i zostawiamy to tak. Nie, później wchodzi scenka, gdzie można przećwiczyć nowe zachowania, nowe możliwości. I wiadomo, że nie od razu przyswajamy wszystko. <clears throat> I to nie jest tak, że po odegraniu jednej scenki będziemy mieli od razu nowy nawyk. Nie, ale będziemy mieli już kierunkowskaz. Bo skoro zrobiliśmy to na poligonie, to możemy też na froncie, nie? I dlatego stwierdziliśmy za nią, że takie warsztaty mają rację bytu. Bo w myśl zasady, którą się kieruję w swoich terapiach z podopiecznymi, im więcej potu i łez na poligonie, tym mniej krwi na froncie. Dlatego chcemy tu zrobić taki, w cudzysłowie, front dla ludzi, którzy się na nich pojawią.
No to chyba namawiać nie trzeba. Ja serdecznie zapraszam. Wiem, jak Sebastian pracuje. Spędziliśmy no, mnóstwo czasu rozmawiając ze sobą, gdzie no, opowiadasz też, jak no, te mechanizmy działają. A jeszcze do tego Ania dołączy do tego, no, wasz team jest naprawdę niesamowity. Ja serdecznie zapraszam na te warsztaty. One się odbędą 7 lipca w Londynie. Oczywiście wszystkie detale potrzebne do tego wydarzenia będą w naszym wideo. Sebastian, bardzo Ci dziękuję. Jak Ciebie znaleźć?
Mnie można znaleźć na dwa sposoby. Albo na mojej stronie internetowej www.mindshield.co.uk, ewentualnie pod tym samym szyldem na Facebooku i również na YouTubie, tak? To są trzy możliwości. Jeżeli ktoś potrzebuje kontaktu ze mną, najszybciej przez stronę internetową, wchodzi w kalendarz, zamawia sobie pierwszą wizytę, spotykamy się i sprawdzamy, czy jestem w stanie pomóc, tak?
Tak, bo wiem, że ty tą pierwszą konsultację to po prostu to spotykasz się z osobą zainteresowaną, która szuka pomocy, to ta konsultacja jest bezpłatna.
Tak, ona jest bezpłatna z prostej przyczyny. Ja decyduję, z kim pracuję, bo ja nie pracuję z każdym. I w tej pierwszej wizycie muszą dla mnie zapaść dwie odpowiedzi potwierdzające, że chcę z tą osobą pracować i że jestem w stanie jej pomóc. Jeżeli te dwie odpowiedzi są na tak, wtedy przedstawiam swoją ofertę w pełnej okazałości. Jeżeli ktoś jest zdecydowany, zaczynamy. Po prostu. Ale tak, ta pierwsza wizyta nie kosztuje nic. Wystarczy zarezerwować sobie od 60 do 90 minut w miarę spokojnym miejscu. Spotykamy się na Zoomie, ale chodzi o tą swobodę wypowiedzi, żeby nic nie rozpraszało, więc tą godzinę, półtorej warto zainwestować w to, żebym ja mógł zrobić wywiad, zobaczyć, gdzie boli i określić, czy mogę w tym pomóc i czy chcę to zrobić, bo my też nie z każdym chcemy pracować i to też jest naturalne. Podobnie jak nie każdy klient podopieczny nie chce pracować z każdym terapeutą czy psychologiem.
No tak, dlatego czytamy dużo książek, żeby jakaś treść do nas konkretnie trafiła. Ale to też jest No ciężko pomóc osobie, która tej pomocy w zasadzie szuka, ale tak naprawdę nie chce.
Dokładnie. Jak ostatnio pięknie określiła to moja znajoma, tak? Nie da się udzielić akcji ratunkowej komuś, kto nie bierze w tej akcji sam udziału.
Dokładnie, nie można też za kogoś pogryźć, tak, i zjeść, albo pójść do toalety. <laughs>
Dokładnie tak. Chciałem być bardziej łagodny na poczet tego wywiadu, ale tak. Nie da się za kogoś pogryźć, zjeść i nie da się za kogoś iść do toalety i nie da się za kogoś przestać pić i robić wiele innych rzeczy. Nie?
To są poważne rzeczy, także słuchajcie, jeśli potrzebujecie, zobaczcie, to ja muszę to powiedzieć, bo to nie jest odklepanie, że 15 minut wizyty i dobra, słuchaj, no nie wiem, czy ci pomogę, czy nie, tylko to jest godzina albo półtora rozmowy z Sebastianem, gdzie jest pełna analiza, gdzie jest wybadanie, jaki jest problem, jak mogę ci pomóc, jak mogę ci zaoferować pomoc, to oczywiście mówię o Sebastianie. I jeśli postanowisz ruszyć, postawić ten pierwszy krok, to już jest zawsze coś do przodu. Umów się z Sebastianem na stronie internetową. Tutaj się wyświetla strona internetowa, kliknij w kalendarz i umów się na wizytę. Ja mogę z czystym sercem powiedzieć, że warto.
Dziękuję za polecenie, dziękuję też Stan za ten wywiad. Niezmiernie miło mi u Ciebie gościć na kanale. I Ty by zagościć na moim, bo podzielimy się tym filmikiem. Tak, zapraszam wszystkich do kontaktu. Zapraszam również do tych warsztatów, bo warto, a będzie ograniczona liczba miejsc, dlatego że żeby dobrze je przeprowadzić, żeby były treściwe i gęste, nie możemy zrobić to dla szerokich mas. Będzie to kameralne, ale dzięki temu właśnie tym bardziej przynoszące efekt. Bo nikt nie zostanie tutaj wtedy bez jakby wsparcia i naszej opieki, tak? Więc zachęcam Was, zaglądajcie na social media, będą tam wszystkie informacje o warsztatach i do zobaczenia na sesjach u mnie.
A ja jeszcze dodam, nie zapomnij kliknąć subskrybuj, daj lajka.
I skomentuj.
Możesz skomentować właśnie. Może jakieś masz doświadczenia. Może chcesz się skontaktować z Sebastianem. Możesz to również zrobić, kontaktując się bezpośrednio właśnie na Sebastiana w social mediach, ale też możesz zadać pytanie w komentarzu. Ja jeszcze kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego nowego wideo. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.
Do zobaczenia. Cześć.